Siema, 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 z tej strony Burbonik, witajcie znowu na moim kanale. Kontynuujemy przygodę z naszym Minecraftem. One będą złe, jak ja tak zbiorę ten miód. Dobra, tego miodu na razie nie zbieramy. Cyk, cyk, całą pszenicę. Ile się tylko da, mordeczki. Od razu zachęcam do zostawienia łapki w górę. A w drugiej kolejności zapraszam was e, na dzisiejszego live'a z Wiedźmina Trójki. Nie, chyba że za dużo zebrałem trochę tej pszenicy. O jedno, ale to mam marcheweczkę gotową. Mamy gotową marcheweczkę, widzicie to? Gotowa jest marcheweczka. Cyk, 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 cyk. Cyk, dobra, i teraz, a resztę to sadzimy pszenicę. Wydaje mi się, że jeszcze jedną farmę musimy sobie czasnąć. Jeżeli chcemy na dużą skalę czaskać sobie pszenicę i chleb, to musimy walnąć i jeszcze jedną taką farmę przynajmniej. Do tego będzie nam potrzebne więcej terytorium. Wydaje mi się, że tak, powiększymy sobie to, żeby mieć ten chleb. O kurczę, wow, zepsuło nam się, zepsuło nam się yy, łopata. Mm, będziemy musieli ją naprawić, znaczy zrobić w sumie nową, <laughs> a nie naprawiać jej. Cyk, cyk. Przespać się będzie trzeba. Mm, te krowy trzeba będzie rozmnożyć. O sekunda, bo może jak się robi noc, to może to jest idealny moment, żeby te krowy nam się rozmnożyły. Cyk, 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 cyk. O, dokładnie, dokładnie. Niech one się tam, kurczę. O, niech one sobie tam robią, co sobie mają robić. A ktoś mi pisał, że ja mogę położyć dywan, tak? Jak ja mogę dywan zrobić? Da się dywan robić? Wykładzinę? Jest dywan. Aha, ale to ja muszę mieć wełnę. A żeby mieć wełnę, to ja potrzebuję po prostu mm, sieci, nici. Ale w sumie chyba wolę... Dobra, na razie nie. Na razie sobie dajemy ten spokój z tą wełną. Na razie sobie mordeczki dajemy spokój z tą wełną i idziemy się kimnąć. Chciałbym się wybrać znowu do naszej kopalni. Tak, tylko tak. Y trzcina. Czy mamy, mamy trzciny? Trzcina jest chyba tutaj. Y tak mi się wydaje. Gdzie jest ta trzcina? Gdzie to jest? A, my całą trzcinę mamy posadzoną. Cała trz... Ło, ho, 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 wy to widzicie? Pięknie jest. Pięknie jest. Trzcina nam urosła. I całą ją znowu posadzimy. Całą ją znowu posadzimy. Wybierzemy się do kopalni. Jakaś tutaj została? Jest jakaś.
Cyk. O kurde, nie. Tak, nie. Tak mi nie rób. Tak. I tak. Dobra. Wszystko udało się. Czego te pszczółki czy tam latają? Nie, nie latają. Co jest z tymi pszczołami? Czego one nie latają? Nie mam pojęcia. Tak, jedzonko mamy. Jedzonko mamy. Mm, odkładamy nasiona, jak się tylko da. Klocki odkładamy. Yy, I pszenicę też bym odłożył sobie. Cyk, pszenica jest odłożona. Chleb mamy, wszystko mamy. Dwa wiadra z wodą mamy na wszelki wypadek. Łopatę sobie musimy zrobić. Czy nam się żelazo przetopiło? My nie mamy więcej żelaza. Mamy tylko siedem żelaza? Uuu, to jest biednie wam powiem. Naprawdę, ja byłem pewny, że my tego żelaza mamy więcej. Zrobimy sobie łopatę w takim razie. Na odcinek. Łopata jest nam potrzebna. Cyk. Bez łopaty to może być kicha. A, mamy, dobra, mamy, mamy, mamy więcej. Już się bałem, że tutaj nie ma, a tutaj jest. Tylko to trzeba przepalić wszystko. Cyk, cyk. A, dwa. Cyk, dorobimy. Niech się to wszystko ładnie przepali, ale mamy łopatę. Możemy się wybrać do kopalni. Czy my mamy... Nie, świeczek nie mamy. Przecież świeczki to jest coś, co musimy mieć w kopalni. Przecież my tam y, zginiemy bez tego. Y, jedenaście. jedenaście. Cyk, pyk. O nie, za mało chyba mi się wydaje. Cyk, o hop. Tyle nam wystarczy. Y, odkładamy patyki tu, węgiel tutaj. Y, I idziemy do kopalni. Są pszczółki. Czy my, jak im damy na przykład cyk, cyk i hop, czy będzie kolejna? Będzie kolejna mała pszczółka. A, i zasiedlają nowy ul. Super, o to, o to właśnie chodziło. O to właśnie chodziło, żeby tak się wydarzyło. Mm, zasuwamy. Zasuwamy do kop... A, jedną rzecz, dobra, bym zapomniał. Mordy, zapomniałbym, co ja chciałem zrobić, a to jest dos bardzo ważne. E, musimy tak, ściąć, bo trzeba nam drzewa trochę. Drabinę. Drabinę trzeba zrobić, żeby nie chodzić do tej kopalni e, cały czas, jak te kasztany. E, tylko później sobie wykopać do góry drabinką. Wykopać do góry drabinką i po prostu e, schodzić. I po prostu schodzić, a nie, a nie, a nie, a nie. Ile, ile będziemy w stanie zrobić z tego drabinek? Nie mam, poje- e, nie mam pojęcia. Tak. I drabinka.
Drabinka na maksa. Cyk. Mm, trzydzieści drabinek to nie jest jakiś oszamia-, oszałamiający wynik. Więc sobie zrobimy jeszcze tak, to, tak i tak, tak. Yy. Dobra, jest. Mamy sześćdziesiąt drabinek. Myślę, że już jest wystarczająco. Że to już jest wystarczająco na to, co by, na to, co byśmy chcieli osiągnąć. Schodzimy pod diaksy. Schodzimy pod diaksy. Co nam los przyniesie? O, kurczę, no i dalej się wrócić muszę, no. Widzicie, jak ja, jak ja nie myślę? Kilof jeszcze jeden musimy zrobić, bo ten się nam przecież zaraz zepsuje, no to o czym... W ogóle nie ma o czym mówić. Jestem korzeń, pan korzeń korzeniasty. Mm. No, tu jest pyk. Ja was bardzo przepraszam, że to tyle trwa, a nawet dwa zrobię, bo mam na tyle żelaza, żeby dwa zrobić i jest po problemie. Teraz zasuwamy. No jesteśmy przygotowani, no mamy wszystko, mamy tarczę. Serio? Nasza tarcza jest taka, że ona się zaraz zepsuje. Serio, mamy taką zepsutą tarczę i żeby ją zrobić, potrzebujemy desek, których po prostu nie mamy. O, dobrze, że chociaż zwróciłem na to uwagę, bo byśmy się bili z creeperami, ze szkieletami, ze szkieletami, ze szkieletami byłoby najgorzej, co nie? Bilibyśmy się ze szkieletami, wtedy byłaby kicha. Ja, no naprawdę, no ja nie ogarniam, co się dzieje w tym Minecrafcie, wybaczcie mi, jestem po pracy i po prostu chyba nie myślę, co nie? Po prostu chyba nie myślę, ale okej, zebrane wszystko i robimy tarczę. Mm, tak, tak, tak. Robimy tarczę, cyk, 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 mamy drugą tarczę. I na wszelki wypadek ja bym w ogóle jeszcze trochę czasnął sobie tej drabinki. Myślę, że drabinki nigdy za dużo. Okej, resztę odkładamy. To odkładamy, drabinkę zostawiamy, bo musi być. Żelazo odkładamy tutaj. Mm, Sadzonkę odkładam tu. Reszta zostaje. Jesteśmy przygotowani, no. No teraz już musimy być gotowi na to, co się wydarzy w naszej kopalni. I z racji tego, jeżeli ktoś nie zostawił łapki w górę, zachęcam, żeby zostawić tą jednak łapeczkę, co nie? Naprawdę. Bo co się wydarzy w kopalni, tego nie wiemy. Yy, dobra, będziemy w stanie zrobić jakby coś tu do kraftowania. Mm, tak, tutaj stąd przyszliśmy i trzeba iść jak nic tu. Trzeba iść jak nic tutaj. A tu, aha, tutaj jest po prostu zejście do tamtej kopalni. O tak. Czyli tędy nie wejdę. Muszę iść jakby dalej. Zjemy sobie stejka, żeby mieć full H P.
Kurczę, no. Serio, i wpadłem i... Spadłem i tam nie wyjdę. Aż, aż śmiech na sali. Czy ten zombiak ma miecz? Ma miecz. Skąd masz miecz, kolego? Może miecz mi wypadnie z ciebie. No niestety miecz mi z siebie nie wypadł, no ale trudno. Mm. Czy ja przysz... Kurczę, jak się do tej jaskini wchodziło? Tędy? Czy ja tędy wchodziłem do tej jaskini? Nie. Chyba nie. Czy tędy? Kurczę, już sam nie wiem, naprawdę. Wiecie co? No naprawdę się trochę zgubiłem. Wow. Wow, to nie tędy. To nie tędy. Dobrze. O, żelazo. Mamy żelazo, którego wcześniej nie widziałem. O, no jedno. To prawda, to nie jest y, kopalnia żelaza, ale no niech będzie. Mi się wydaje, że w takim razie to trzeba opędzlować tędy. Po prostu tu, gdzie spadłem, o tu, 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 o tu, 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 o dokładnie tu trzeba iść. Trochę nisko, ale tutaj głową cały czas zahaczamy, ale to się nic nie dzieje. Mm. Nie, tu nic nie ma, to tu. Ty, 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 ty. I właśnie dlatego o wiele lepsze byłoby mm, wyjście drabinką, bo nie musiałbym tego całego jakby korytarza przemierzać. Właśnie i na przykład tu. Dobrze, już wiem, gdzie jesteśmy. Mniej więcej. Mniej albo więcej. Mm, I chyba w tą stronę. Z tego, co mi się wydaje. Ręki sobie nie dam uciąć, ale raczej tak. Tu nie. Tutaj. Okej. I chyba tu. Chyba to było tutaj. O, ale tu jest. Ja tego nie widziałem wcześniej. Sekundę, ja sobie to wykopię, ile się tylko da. Dobra. Mm. Tych noży nam nie trzeba teraz w ogóle. Dobra. Mamy to. Świeczka. Czy tutaj coś jeszcze będzie? Świeczka. Jest żelazo. Świeczka. Ja muszę zbadać teren, żeby mi tu nic nie zaskoczyło z tej kopalni. Wow. Mamy kolejne żelazo. Dobrze. Wszystko z prawej strony.
Wow. Tu jest trochę więcej rzeczy, dobra. Ale możemy się wrócić i wykopać to, co widzieliśmy po drodze. Lazuryt i żelazo. Pyk. Pyk. Do tego żelaza potrzebujemy. Dobra. Żelazo mamy. A gdzie był... A, tutaj jest jeszcze kolejne żelazo. A tutaj gdzieś był... O, właśnie. Tyk, a z tego expik jest fajnie. Dobra. Zasuwiamy, zasuwamy dalej, bo jestem ciekaw, co tam dalej mnie czeka. Tutaj jeszcze nie byliśmy, a może też diaksy jakieś będą. E, może jakieś diaksy będą. I też się wykopiemy do góry po prostu, co nie? E, zaznaczymy sobie to fajnie gdzieś tam miejsce jakoś. Okej. O kurde. No nie da się go stąd uderzyć. Wiecie co? Przeraża mnie trochę to. Nie wiem, ja ogólnie chyba się nie nadaję do tego. Ja bardzo was przepraszam, co się w tym momencie wydarzyło. Zagrałem po prostu na trudnym. Zagrałem po prostu na trudnym, ale na przetrwaniu. Ja, żebym mógł wrócić, bo to jest bez sensu, żebyśmy zaczynali kolejny poziom. Eee, Jestem trochę załamany tym, co się w tym momencie wydarzyło. Eee, Wow. Wow, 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 wow. Co się dzieje? Dlaczego? Jesteś dobra, jesteśmy w dżungli, okej. Tam jest w ogóle puma na tym. Puma na... Tu jest kaczka. Na bank to będą arbuzy. Są kakaowce. Ja mówię, no ja was bardzo przepraszam. To, co się wydarzyło, no nie powinno w ogóle mieć miejsca. E, zepsułem, no strasznie zepsułem. I po prostu będziemy teraz grali tylko i wyłącznie na... E, będziemy grali tylko na przetrwaniu, że po prostu zginiemy i będziemy mogli się odrodzić. E, tylko tak. E, Jak mogę zmienić spawn? Mm, musicie mi napisać w komentarzu na pewno e, miejsce, w którym po prostu się będziemy respić, bo wydaje mi się, że respić się będziemy w miejscu, gdzie teraz się zrespiliśmy, czyli na drzewie. Mm, no nie chciałbym się respić na drzewie, nie ukrywam. Wolałbym się respić e, w domku na przykład, co nie? To jest jakaś kopalnia. Dobra, sekunda, bo tu są takie krzaki, że to masakra, co nie? Potem muszę skakać, żeby to w ogóle sens miało, żebym gdzieś mógł przejść. Tak, arbuzów nie widzę, a muszę się podrapać. Kurczę, ja... No naprawdę, no zginąłem w tak głupi sposób, że tego mi się wydaje, nie da się opisać, co nie mam arbuza chociaż. Naprawdę głupio umarłem. Naprawdę. Co to jest? Czego to się pali? Halo, proszę się nie palić. Albo to od lawy się pali. To są świnki. Było już tak ładnie, no naprawdę. No ja was, kurczę, przepraszam. Tu się wszystko fajczy. Niech się fajczy. Co ja mam zrobić? Cyk. No i jest mi bardzo smutno, co nie? Jestem mm, smutny strasznie. Mm. To coś się, kurczę, wydarzyło. No takie w ogóle miejsce nie powinny, takie sytuacje nie powinny mieć miejsca. Dobra, ale nie ma co. Powiem tak, nie ma co. Co się stało, to się stało. Nie zmienimy tego już. Priorytetem jest znaleźć miejsce, w którym będziemy się, w którym będziemy się chcieli wybudować. Krowy mógłbym zabić, będę miał z nich rzeczy już na książki, chociaż na razie zostawię. Na razie sobie zostawię, chociaż żeby mnie zabił. Dobra. Kamień, żeby mieć kamienny kilof. Dobra, będziemy mieć kamienny kilof, już będzie łatwiej. Mieliśmy wioskę, mieliśmy wszystko. No kurczę, byliśmy bogami przez chwilę tej gry, no. Naprawdę. Hop, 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 hop. Tu jest kaczka. Jedną już zabiliśmy, to jedną wystarczy, że zabiliśmy. Dobra, mamy pierwszą owcę, którą chciałbym... Dobra, mamy cztery owce, które chciałbym pewnie wszystkie zabić. Dobra. Pierwsza.
Druga. Żeby łóżko po prostu zrobić, co nie? Trzecia. Czwartą sobie zostawimy, bo nie wiem, czy się będziemy tu budować, czy w tym miejscu, czy gdzie indziej. Mm, dobra, tu są jakieś kwiatki, tu są w ogóle... Wow, etap brzus. Czy jest tu jakieś żelazo? Nie ma chyba żelaza na razie żadnego. Etap brzus. Zobacz, dobra, przejdziemy się dalej, przejdziemy się dalej. Mamy, mamy teraz takie możliwości, yy, że po prostu stawiamy chatkę, zamurowujemy się i idziemy spać, co nie? Jak się skończy dzień. Arbuza mogę opędzlować na szybkości, jednego i drugiego. Są pszczoły, okej. Czy tu jest ul? Czy co, przy samych brzozach będziemy się budować? Wow, tam są wielkie grzyby. To jest, halo. Są wielkie grzyby. Co ja z nich mogę zrobić? Halo, ja tam idę. Ja tam idę. Czy my coś możemy zrobić z tych grzybów? To jest pytanie. O, ale nie, ja wyczaiłem coś lepszego chyba. Tam są dynie. Czy nie? Tam są dynie. A dynie wiecie co oznaczają? Oznaczają wioskę, tak mi się przynajmniej wydaje. Tak mi ktoś pisał. Jeżeli jest dynia, to jest wioska. Raczej, często tak jest. Nie, to nie jest chyba zawsze, to się nie zawsze sprawdza, ale często takie coś się sprawdza, więc e, miejmy nadzieję, że tym razem się sprawdzi i chociaż się wybudują tak. Są barany, mamy barany, są dynie. Tak, więc wioska może być w dwie strony tak naprawdę. Albo w prawo, albo w lewo. Dobra, zaczęliśmy po prostu w tym momencie na takim trybie, że nawet jak zginiemy, w najgorszym wypadku wpadnie, wpadniemy do lawy, no to po prostu tracimy te przedmioty, ale mamy dalej dom, mamy dalej to, co udało nam się zdobyć. Dobra, jedna, druga, trzecia i czwarta, dobra. Już wszystkie może zbiorę. Po co one mi tutaj? Albo nie, bo te, ja nie wiem, czy czasami... O nie, tu są kwiatki, dobra. Więcej mi dyni na razie na ten moment nie trzeba. Z dyń to za dużo i tak robić nie można. Tak, tam nie ma nic. Luknę tutaj w tą stronę. Tutaj też jakby nic nie było. Halo! Czy co, nie ma wioski tutaj wcale? Może tak jest. Tu są te brzuski cały czas. Cały czas są te brzuski. I tam jest dżungla. No w dżungli raczej, raczej wioski nie będzie.
Tamta strona, no to ja nie wiem, co to jest za strona. Dobra, przepłyniemy się, przepłyniemy, zobaczymy, co tam jest. Co tam mamy do zaoferowania. Ale to my się do jutra tam nie do-, dostaniemy. No, może się dostaniemy. Może się dostaniemy, co nie? Mm, kurczę, no. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Podniesiemy się. To nie będzie tak. Nie, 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 to nie, to nie może być tak, że my się poddajemy, damy radę. Yy, po prostu gorszy moment nam się trafił. Gorszy moment nam się trafił i tyle. Znaczy ja z głupoty, co nie, bo nie wiem, zamiast poczekać i się na spokojnie, nie wiem, zbić coś i się wybudować tam i, i na spokojnie tam schodzić. Ja nie wiem, chciałem przeskoczyć przez ten jeden, tak, przez tą jedną kratkę w ogóle bez sensu, no naprawdę bez sensu. Yy, no ale dobra, widzieliśmy dzięki temu wielkie grzyby. Są całkiem niedaleko nawet nas. No chyba tak trzeba. Nie wiem, czy tak jest szybciej, czy nie, czy tylko złudzenie optyczne, ale skaczemy. Dobra, teraz tu, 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 tu. Dobra, zasuwamy dalej przed siebie, zobaczymy. Są kolejne ule. Czyli widzę, że tu gdzie są brzozy, to jest dużo uli. Ten nie jest pełny, bo on by był żółty, jak byłby pełny. Dobra, tu są krowy. Widzę, że się zaczyna chyba robić w ogóle... Widzę, że się zaczyna robić chyba noc. Zrobimy cyk, cyk, cyk. Chyba się wybudujemy tu po prostu. I tyle. Cyk. Mała chatka. Dosłownie taka. E, ile mam kamienia? Dobra, tyle kamieni jest, więc zrobimy sobie siekierkę od razu kamienną z automatu. Drewno nałupiemy. Myślę, że tu nie zostaniemy na pewno na dłużej. E, ale w międzyczasie możemy sobie chociaż zdobyć jakieś tam surowce, co nie? Hop, jest ok. Hop.
I hop. Dobra. E, zbijamy to. Bierzemy to do domku. Pyk. E, pyk, pyk, pyk. Mm. Pyk, pyk, pyk. Łóżko. I drzwi. Pyk. Idziemy się kimnąć. Mogę spać tylko <coughs> w nocy albo podczas burzy, czyli co jeszcze gra uznaje, że jeszcze nocy nie ma. Okej, to my jeszcze zbijemy sobie jeszcze trochę drewna, żeby było na każdą sytuację. Ta brzuska jest wysoka, to my jej tak nie zbijemy całej. E, już mi się wydaje, gra powinna zaakceptować noc. Jest noc, mm, bardzo mi miło. Bardzo mi miło. E, e, no i tyle, no co, zbijamy drzwi i zasuwamy dalej przed siebie. Musimy znaleźć miejsce, które będzie odpowiednie dla nas w stu procentach i niczego nie będzie mu dolegać, nic tam nie będzie dolegało w tym miejscu. No krówko. Dobra. Krowę po prostu trzeba dwa razy szybko uderzyć w głowę. Pyk. I o, nawet nie w głowę, raz w głowę wystarczy. Jak jest full naładowana. O, dobrze, mamy to. Idziemy dalej. Co nas czeka? Tutaj coś jest? Czy to jest coś? Nie. To nie jest żaden cosiek. E, mamy kolejną owcę. Jesteśmy brutalni w tym odcinku. Brutalny odcinek, co nie? Bardzo brutalny, ale... Tam, tam beczy. Zostaw. Stój tam. Mm. Dobra, pójdziemy sobie teraz delikatnie w tą stronę. W stronę tych grzybów. Zobaczymy, co one mają nam do zaoferowania. Czy między tymi grzybami będzie się można na przykład wybudować. Yy... Płaskiego terenu no tam niestety nie widzę. Zobaczymy, coś, coś z tych grzybów możemy w ogóle pozyskać. Czy my coś dostajemy z tych grzybów, czy nie. Bo naprawdę dużo ich tu jest i są duże. A dlaczego one są takie duże i dlaczego to jest las grzybny? O co tu chodzi? Nie wiem. Aha, nic. No nic z nich nie dostajemy. Aha. Nic z nich nie dostajemy. To co ja w takim razie mogę z nimi robić? Nie wiem. Albo tu jest ciemno strasznie. To przez te drzewa chyba dużo tak. Nie wiem, ale przejdziemy sobie na drugą stronę góry. No tu nie ma dalej nic, no. Będzie odcinek w poszukiwaniu miejsca, co nie?
Szkoda mi tamtego save'a. Gdybyśmy w tamten save zaczęli na przetrwaniu, e, byśmy się o wiele lepiej bawili. No kurczę. Dlatego teraz... O, nie popełniłem tego błędu. Niestety ten creeper tam siedzi w tej kopalni swojej. Ten jaki wysoki trzpień. Przebiegamy. No ale tu dalej nic nie ma. No naprawdę, kurczę. Biegnę, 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 biegnę i no nic nie znaleźliśmy ciekawego oprócz tych grzybów. Naprawdę. O, nie, myślałem, że to coś jest. A to, a to tak naprawdę nic. To jest jakiś nasyp po prostu piasku. Tak, tu się łączą te grzyby razem z biomem. Z biomem na piasku. Okej. Dobra. Cyk. Co to? A to są żółwie. Ja już je widziałem chyba. Tak mi się wydaje, że ja nawet zabijałem jednego, ale nic z nich nie ma. Więc ich nie będę trzaskał. Bo to nic, nic mi kompletnie nie daje. Kurczę, tu są cały czas te grzyby. Naprawdę tu więcej nie ma nic? No to się, kurczę, musiało tak skończyć. To, co się wydarzyło. Hmm, tu są kaczki. Jest dwadzieścia osiem minut odcinka, wiecie co? Ja nie będę chyba tak biegał bez sensu, bo to nie ma najmniejszego sensu. Przed odpaleniem następnego odcinka tego save'a w ogóle wyrzucam. Znajdę miejsce, w którym się wybudujemy i zacznę po prostu odcinek od miejsca, w którym bym się chciał, żebyśmy się wybudowali. Przepraszam was za to, co się stało. Nie było to planowane. Niestety. Wybaczcie mi, widzimy się dzisiaj na live, mam nadzieję. Siemanko.